W połowie X wieku wywodzący się z plemienia Polan ród Piastów rósł w siłę. Podbiwszy inne plemiona lechickie, kontrolował ze swoich grodów w Poznaniu i Gnieźnie niemal całe terytorium dzisiejszej Polski. W 966 roku wywodzący się z Piastów Mieszko I zdecydował się przyjąć chrzest w obrządku katolickim z rąk misjonarzy czeskich. Nie tylko wzrósł dzięki temu prestiż młodego państwa polskiego w Europie, ale także umożliwiło to pojawienie się w Polsce kultury chrześcijańskiej i łacińskiej, technologii na miarę tamtych czasów, wznoszenie kamiennych świątyń, nowoczesne jak na tamte standardy zarządzanie państwem. Chrześcijaństwo kwitło w Polsce powoli, ale konsekwentnie. Syn Mieszka I, Bolesław, planował nawet nawracać inne ludy na chrześcijaństwo. W tym celu wysłał do pogańskiego plemienia Prusów biskupa praskiego, a prywatnie swojego kuzyna Wojciecha z misją chrystianizacyjną. Wojciech został przez Prusów zamordowany, ale Bolesław wykupił jego ciało i uczynił z niego relikwię. Polska pokazała, że jest krajem gotowym przelewać krew za wiarę. W roku 1000 Polskę odwiedził młody cesarz Otton III. Pod pretekstem pielgrzymki na grób świętego Wojciecha planował włączyć Polskę do swojego sojuszu państw europejskich. Dla młodego państwa polskiego była to nie lada chluba. Wszystkie te starania zostały uwieńczone w roku 1025, kiedy to Bolesław Chrobry został koronowany na króla. Tytuł króla był niczym wipowskie wyróżnienie wśród władców europejskich, bo tylko papież mógł o tym decydować. Następcom Chrobrego wiodło się raz lepiej, raz gorzej. W 1138 roku państwo polskie zostało podzielone pomiędzy rodzinę Piastów. Tak zwane rozbicie dzielnicowe miało swoje pozytywne strony, m.in. szybszy i intensywniejszy rozwój kultury, powstawanie monumentalnych, wspaniałych dzieł sztuki, bo każdy książę chciał uczynić swoje księstwo pełnym splendoru.
Ciebie poprzez okrąg ziemi, z głębi serca ile słowa, głosy ludów
Wzrastała też liczba ludności, lokowano miasta i wsie na prawie niemieckim. Przestarzałe grodziska zaczęto zastępować średniowiecznymi miastami. Ale oprócz blasków były i cienie rozbicia dzielnicowego. Liczne, ale słabe i skłócone księstewka piastowskie były łakomym kąskiem i łatwą zdobyczą. Oprócz walk wewnętrznych pomiędzy książętami pojawili się także wrogowie zewnętrzni.
Mongołowie, zwani w Europie Tatarami, przywędrowali aż 7000 kilometrów ze stepów dalekiej Azji. Ci brutalni wojownicy splądrowali i zniszczyli olbrzymie połacie wschodniej Europy, w tym niektóre obszary Polski. Innych wrogów sprowadziliśmy sobie sami. Zakon Szpitala Najświętszej Maryi Panny Domu Niemieckiego w Jerozolimie, powszechnie znany jako Krzyżacy, pojawił się tylko jako pomoc w walce z pogańskimi Prusami, ale szybko chciwość i pazerność zakonnych braci miała skierować się przeciw polskim władcom. Polskę udało się zjednoczyć na początku XIV wieku, ale dopiero ostatni z Piastów, Kazimierz Wielki, zdołał wzmocnić i ponownie przywrócić Polsce jej należne miejsce w Europie. Napełnił skarbiec, wspierając handel, górnictwo i rolnictwo, założył pierwszą polską uczelnię. W celach obronnych wybudował ponad 50 zamków. Kazimierz nie zapominał także o ziemiach zabranych nam przez Krzyżaków, Kujawach i Pomorzu Gdańskim. Sądził się z Krzyżakami, zawarł w końcu pokój, ale także szykował się do nieuniknionej wojny, bo tylko tak można było tę ziemię odzyskać. Kazimierz do walki nie stanął, Polska była ciągle za słaba, ale skrupulatnie przygotowywał ją na ostateczną konfrontację z zakonem. Nie tylko Polsce, ale i przede wszystkim pogańskiej Litwie zagrażała potęga zakonu krzyżackiego. W tym celu obydwa te państwa zawiązały unię. Jadwiga, krewna Kazimierza i król Polski, oraz Jagiełło, wielki książę litewski, zawarli związek małżeński. Jagiełło przyjął chrzest z rąk polskich i chrześcijańskie imię Władysław. Jadwiga niestety nie doczekała się rozprawy z zakonem, ale Jagiełło zdecydował się podjąć walkę z dużo silniejszym przeciwnikiem. Pomimo przewagi militarnej zakonu krzyżackiego, polsko-litewska armia stanęła do walki na polach Grunwaldu 15 lipca 1410 roku.